Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przejedziemy się dwoma windami Schindler Eurolift w Centrum Handlowym Posnania w Poznaniu. Zapraszam do oglądania. O, już przyjechał, to wsiadamy. Jedziemy na poziom -1. Zobaczcie, jaki ładny wygląda. Jesteśmy na poziomie 0. Ja jadę na sam dół na -1. Jest -1, wracamy sobie na pierwsze piętro. Mam nadzieję, że nie utknę. To jest winda oczywiście dla 40 osób z roku 2016. Zobaczcie. Już jest pierwsze piętro. Idziemy na drugiego Schindlera. Zwołujemy drugi dźwig. Już jest. To wsiadamy. Jedziemy na poziom -1. Na 0 też można podjechać. Wysiądą może na 0. Poziom 0. To jest poziom 0. Ja potrzebuję akurat na -1 jechać. Jedziemy. Jest -1. Już jest -1. Wracamy na pierwsze. Jedziemy. Zobaczcie, jakie mamy na lustro. Cześć. Jest pierwsze piętro. To wysiadamy. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do widzenia. Cześć.